Wtargnął z nożem do zakładu pracy i zaatakował. Ranni trafili do szpitala. Napastnik próbował uciec. Pościg zakończył się 7 kilometrów dalej. Witajcie, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem wam o brutalnym ataku, który wstrząsnął mieszkańcami Grodkowa na Opolszczyźnie. Trzy osoby zostały ranne po tym, jak do jednej z firm wtargnął uzbrojony mężczyzna. To cud, że nikt nie zginął. Do dramatycznych wydarzeń doszło w poniedziałkowe popołudnie, 4 sierpnia, w Grodkowie przy ulicy Wrocławskiej. 34-letni mężczyzna, mieszkaniec powiatu nyskiego, wtargnął na teren zakładu pracy i zaatakował nożem pracowników. Według ustaleń policji, napastnik zranił trzy osoby. Na szczęście ich obrażenia okazały się powierzchowne i niezagrażające życiu, ale sam moment ataku wywołał panikę wśród świadków i całkowitą dezorganizację w zakładzie. Jak poinformował ASP Grzegorz Skorupski z Komendy Powiatowej Policji w Brzegu w rozmowie z Radiem Opole, na obecną chwilę mogę potwierdzić, że na terenie jednej z firm doszło do ataku nożownika. Ten mężczyzna to 34-letni mieszkaniec powiatu nyskiego. Został już zatrzymany. Na miejscu policjanci wykonują czynności. W wyniku tego zdarzenia trzy osoby zostały poszkodowane. One zostały hospitalizowane. Są to rany powierzchowne, nie zagrażające ich życiu i zdrowiu. Zaledwie kilka minut po ataku na miejsce dotarły trzy zespoły ratownictwa medycznego z Brzegu, Grodkowa oraz Lewina Brzeskiego. Do działań włączono także śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego z bazy w Opolu. Wszystkie osoby poszkodowane zostały najpierw opatrzone na miejscu, a następnie przewiezione do pobliskich szpitali. Tymczasem sprawca próbował zbiec. Policja natychmiast zorganizowała pościg, który zakończył się około 7 kilometrów od miejsca ataku. Tam właśnie funkcjonariusze z Grodkowa ujęli 34-latka. Mężczyzna nie stawiał oporu, ale wciąż nie wiadomo, co nim kierowało. Śledczy podkreślają, że jego motywy są na ten moment całkowicie nieznane i będą przedmiotem dalszego dochodzenia. W chwili obecnej policjanci z Grodkowa i Brzegu prowadzą intensywne czynności operacyjne. Zabezpieczają monitoring z firmy i okolicznych budynków, zbierają ślady kryminalistyczne, przesłuchują świadków oraz rekonstruują dokładny przebieg ataku. Nie wiadomo jeszcze, czy sprawca działał z premedytacją, czy był to akt szaleństwa, frustracji czy też odwet za nieznane dotąd okoliczności. Atak w zakładzie pracy zawsze budzi ogromne emocje, zwłaszcza gdy dochodzi do niego w biały dzień, w miejscu, które dla wielu jest codziennością i przestrzenią bezpieczeństwa. Grodków to niewielkie miasto, gdzie podobne zdarzenia są rzadkością. Dlatego też poniedziałkowy incydent stał się szokiem nie tylko dla pracowników zaatakowanej firmy, ale i dla całej lokalnej społeczności.
Na miejscu zdarzenia przez wiele godzin pracowały służby, zabezpieczając teren i wspierając działania medyczne. Wszystkie poszkodowane osoby pozostają pod opieką lekarzy. Według wstępnych informacji ich stan jest stabilny. To wszystko na dziś ode mnie, Alicji z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi i najtragiczniejszymi wydarzeniami z kraju, subskrybujcie mój kanał i zostawcie komentarz. Bądźmy czujni, bo bezpieczeństwo to nie tylko sprawa służb, ale nas wszystkich.